Witamy w programie Nie Najlepsze Zagrania w futbolowej Ligi Szóstek. Przed nami tradycyjnie już 6 zagrań, natomiast niektóre z nich zostaną bardziej rozbudowane, bo mamy dzisiaj futbolową Ligę Śmiechu poświęconą w całości drużynie ZIL.
Tak, na sam koniec zaczynamy od bramki drużyny ABB.
Ale to na sam koniec.
Nie mieli oni zbyt wielu powodów do radości w starciu z Pink Bowling, ale ten gol zresztą sami po meczu komentowali, że przynajmniej udało się taką ładną bramkę strzelić. No i rzeczywiście zasługuje ona na to, by znaleźć się w tym zestawieniu.
Przepiękne uderzenie.
Tak, w lidze D2 też mieliśmy, zresztą tutaj kilka sytuacji z Ligi D2. Mecz Joga Bonito Kateoro i dwie bramki zdobyte przez Kateoro. Jedna kapitalna, a druga mniej, znaczy wygląda też bardzo efektownie, natomiast no, trzeba powiedzieć, że bardzo szczęśliwa.
Mniej kapitalna.
A taka dosyć nietypowa, strasznie wysoko ta piłka leciała i spadająca.
Bramkarz też zamiast bardziej zewnętrzną stroną ręki zgarnąć tą piłkę, to tak jakby chciał ją zagarnąć i
Tak. Będziemy mówić jeszcze o spadającym liściu, to była taka spadająca, nie wiem, gwiazda, tak, z takiej wysokości ta piłka spadała, że postanowiliśmy też tą bramkę umieścić w zestawieniu. Pozycja numer 3 w nie najlepszych zagraniach tygodnia 12 to akcja etanolu, zespołowe rozklepanie defensywy kabaretu.
no, poklepali.
Takie akcje też często nam się podobają, umieszczamy je, jeśli są, to staramy się je umieścić, bo to widać zgranie, widać umiejętności techniczne zawodników.
Nie mogło zabraknąć interwencji w programie.
Tak, ale zamiast zanim interwencję to jeszcze mówiliśmy spadający liść, tak, no to trzeba tutaj zaprezentować gol z rzutu wolnego drużyny Deniko B. No i strzelcem z rzutu wolnego Pabiś, efektowny gol. No i tutaj taki już klasyczny spadający liść.
No i mamy przed nami interwencję.
Tak, jedna to z Ligi D1 i bramkarz Hellady Homel, no a druga to stały bywalec do niedawna,
Już tak.
ostatnio nieoglądany zbyt często w tej rubryce Sebastian Krupczak z AKS-u Kabaret.
Krupczak show w ogóle w całym tym meczu.
Było kilka interwencji, natomiast ta to nie uchłonił, ale pokazał klasę.
Nie uchronił przed porażką. Natomiast co miał wybronić, to wybronił.
No i trzecia interwencja to Michał Stratny. No i numer 6, w skrócie ZIL, a więc kompilacja, najpierw niesamowite uderzenie Perełkowicza, no a potem już niesamowite zagrania, ale w drugą stronę, czyli najpierw jeszcze
No, gratulujemy kreatywności, <laughs> można powiedzieć, tych pod bramką.
szczęśliwie zakończyło się golem, ale w drugiej połowie już tak różowo nie było, no i dwie koncertowo zmarnowane sytuacje.
Wiemy, że ZIL przez zimę będzie grało na obiekcie pod balonem, na Kalinowym, więc panowie proponujemy <laughs> poćwiczyć właśnie.
Kontry dwóch, trzech na bramkarza trzeba ćwiczyć.
Tak, dokładnie.
Rafał Brożek jak tylko wyleczy kontuzję palca, no to będzie miał na treningach pełne ręce roboty.
Tak.
No i zobaczymy, czy będzie wychodził tak obronną ręką, jak w tych sytuacjach bramkarz niezniszczalnych.
Ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. Zobaczymy. To wszystko w tym programie. Do zobaczenia za tydzień.